Jak już informowaliśmy, w piątek dwudziestego siódmego marca odbyło się pierwsze posiedzenie Komitetu Sterującego do spraw koordynacji nakładów na sektor ochrony zdrowia.
W skład tego komitetu sterującego wchodzi marszałek województwa jako przewodniczący, wicemarszałek Łukasz Smółka jako wiceprzewodniczący i członkowie pan wojewoda małopolski Piotr Ćwik, drugi, pierwszy zastępca pana wojewody pan Zbigniew Starzec, pan Jarosław Foremny, dyrektor Sanepidu, a także, a także pan wicemarszałek Tomasz Urynowicz i pan dyrektor Jakub Szymański, który jest dyrektorem Departamentu Zarządzania Programami Operacyjnymi.
Komitet został powołany na czas trwania epidemii COVID dziewiętnaście oraz przygotowania projektu zakup usług i wszelkich wyrobów medycznych niezbędnych do zapobiegania, diagnostyki i zwalczania koronawirusa na terenie województwa małopolskiego.
W pierwszej kolejności zamawiamy dwadzieścia tysięcy testów do badań. Następnie pięćdziesiąt ambulansów, tak jak już wcześniej mówiłem, ale z kompletnym wyposażeniem, łącznie z systemem dezynfekcji ambulansów, czyli z takim automatycznym systemem dezynfekcji. Następnie pięćdziesiąt namiotów pneumatycznych, przy czym te namioty będą wyposażone, będą kompletne, będą wyposażone w łóżka, będą też wyposażone w ten wszystki sprzęt, który zwyczajowo służba zdrowia w takich, w takich przejściowych namiotach wykorzystuje. Podjęliśmy również decyzję o zamówieniu pięćdziesięciu tysięcy litrów płynu dezynfekcyjnego, sześciuset opryskiwaczy, to są takie urządzenia do prowadzenia dezynfekcji. One będą zamawiane i ten zakup będzie realizowany przez Państwową Straż Pożarną, a później będą rozlokowane we wszystkich jednostkach, które się znajdują w tak zwanym Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i w każdej sytuacji, kiedy lokalnie trzeba będzie do, przeprowadzić dezynfekcję jakiejś instytucji publicznej, szkoły czy, czy, czy jakiejś innej instytucji, no to strażacy, ochotnicy będą te rzeczy realizować. Ponadto <laughs> zakupimy też w trybie pilnym trzy samochody specjalistyczne dla sanepidu do przewozu próbek, do przewozu testów. Taki specjalny samochód specjalistyczny, który będzie służył również od zaraz, jak tylko uda się go kupić.
Dokładamy do tej kwoty, którą myśmy już przekazali do szpitala Jana Pawła drugiego, to dwa miliony dwieście na zakup środków ochrony osobistej. Dokładamy jeszcze trzy miliony, ponieważ zamówienia na tamtą kwotę już zostały złożone. W związku z tym powiększamy tą kwotę po to, żeby już zamawiać, żeby ten czas oczekiwania może połączył się z wykorzystaniem tej pierwszej, tej pierwszej transzy. Mamy jeszcze jedną kwotę. Otóż do szpitala w Nowym Sączu trafi kwota osiemset tysięcy złotych na remont i modernizację oddziału zakaźnego, który jest od podstaw robiony. Pani dyrektor jakimś cudem znalazła firmę, która w cyklu dwudziestoczterogodzinnym remontuje ten budynek. On w ciągu trzech tygodni ma być oddany do użytku. Koszt będzie około osiemset tysięcy. Na te cele też możemy z tej puli wydać pieniądze. To na dzisiaj. Jesteśmy umówieni już na środę. Pewnie będziemy wchodzić w bardziej specjalistyczny sprzęt, w związku z tym musimy mieć troszeczkę więcej czasu.
Po pierwszym spotkaniu Komitetu Sterującego zaplanowano zakupy na kwotę bliską czterdziestu trzech milionów złotych. Przypomnijmy, że przyjęta tarcza antykryzysowa województwa małopolskiego przewiduje wydatki w ochronie zdrowia na kwotę dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych.
Testy to dwa miliony, ambulansy trzydzieści milionów, namioty dwa i pół miliona, pięćdziesiąt tysięcy litrów płynu, milion sześćset opryskiwaczy, półtora miliona, trzy samochody specjalistyczne dla sanepidu milion, następnie środki ochrony osobistej trzy miliony, no i ten remont i adaptacja oddziału zakaźnego w szpitalu Śniadeckiego osiemset tysięcy, co daje kwotę czterdziestu dwóch milionów. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że niektóre zakupy nam trochę szybciej pójdą, no niektóre siłą rzeczy wolniej, bo na rynku po prostu niektórych artykułów jest bardzo mało.
Zakupy zostaną sfinansowane ze środków funduszy europejskich i budżetu województwa małopolskiego.